Cześć, z tej strony ja, witajcie w War Thunderze. Dzisiaj mam dla Was mój nowy samolocik, jest to kolejny Bearcat, mianowicie jeden B. Różni się on od poprzednika głównie uzbrojeniem, posiada on cztery działka i całkiem, jak widzicie, konkretny zapas amunicji. Nawet Niemcy nie mają aż tak dużo amunicji do działek, osiemset dwadzieścia sztuk to naprawdę sporo. Niestety, ten samolot już rzuca na właśnie takie cuda jak P osiemdziesiąt, czyli na jety. Dlatego mamy tutaj naprawdę konkretnych przeciwników, którzy nie dość, że są doświadczeni, to jeszcze mają szybsze samoloty od nas razy dwa. <laughs> Żartuję z tym razy dwa, ale koło tam ośmiuset, dziewięciuset mogą lecieć. My możemy o tym pomarzyć. Cóż, trzeba sobie radzić tym, co mamy. Niestety sporo botów. Zobaczmy. Nikogo nie mają z klanu. Nie wiem, czy to dobrze, czy źle. <laughs> Zobaczymy. Maszyna oczywiście jest stokowa. Dlatego w pełni nie pokażę swoich e, zalet. Niemniej Bearcaty są uważane za naprawdę konkretne maszyny. Wielu uważa je za przegięte. Ja jeszcze aż tak dużo nimi nie latałem, żeby to stwierdzić. Zresztą co jakiś czas jakieś samoloty dostają nerfa, jakieś buffa. Tak więc bycie przegiętym się może lada chwila skończyć. Ale nie musi tak naprawdę. Różnie to bywa. W każdym razie trzeba się uczyć latać na wszystkim, żeby poznać jak najwięcej maszyn i wtedy wiemy, jak widzimy przeciwnika, na co go stać, czym nas może zaskoczyć. Już na, mm, na pierwszy rzut oka widać, że ten samolot na wepie może długo polatać. Podobnie jak poprzednik. Dlatego jest to niewątpliwa zaleta. Wiecie, część samolotów, jak na przykład B F-y na historykach, szybko się grzeje, ale też bardzo szybko się chłodzi. Um, Z kolei inne grzeją się, powiedzmy, umiarkowanie, niemniej chłodzą się długo. Dlatego trzeba takie rzeczy poznawać i wiedzieć właśnie, na co kogo stać. Dobra. Pitu, pitu, a tutaj już mamy Iła dziesiątkę. Iła dziesiątkę. Kurde, nie spodziewałem się tutaj Iła dziesiątki, powiem wam szczerze. Chyba nasz jet przerobi go na sushi. Zobaczymy. Uuu, <laughs> stało się zupełnie odwrotnie. Co za, co za. I to niby jakiś klanowicz z hordy jakiejś. No cóż, horda straciła wodza. Szkoda jeta, tak to powiem. No szkoda jeta. Mamy jeszcze jednego, ale no nie wiem, nie było to dobre. Mógł przecież go oblecieć jak chce. Taką prędkość przecież ten samolot może mieć. Widział, że idzie na czołówkę, to trzeba było odbijać. Niezrozumiałe było to dla mnie, no ale trudno. Jest jak jest. Zobaczmy, ja bym tego Iła chętnie dorwał. O, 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 ta kropeczka, dwie kropeczki. Dwie kropeczki coraz większe, znaczy się nasi przeciwnicy. To lecimy. Miejmy nadzieję, że się skupią tak ładnie za tymi botami, że nas nie zauważą. Z nimi tak porozmawiamy z zaskoczenia. Nie ma nic bardziej orzeźwiającego jak salwa w tył. Niestety to boty, boty na boty. Aj, dobra. Boty na boty nie będziemy wybrzydzać. Zobaczmy, jak ten samolot manewruje. Jak dziewięć T, to jest... Łoj. Kurde, wytrzymały. Trzymał to z działek i nic. Aj, dobra, tam jest ten Ił, ale to chyba nie jest ten sam. Nie pamiętam, jaką miał nazwę. No, polecisz ty wreszcie w dół i się rozwalisz. Nie chce mi się na ciebie tutaj marnować wysokości. Właśnie, chłopaki tam już są. A ja tutaj z tym botem zabawiłem. Mhm, P osiemdziesiąt jest jeszcze daleko.
O, dobra, jeden U A został ściągnięty. Przydałoby się trochę prędkości nabrać, bo jest na razie taka lekko tragiczna. Dobra, dobra. A, bot nam się rozbił. Trzeba pomóc koledze. Zaraz go może nie być. Dobra. I lecimy. A, ładnie. Ma ogon zdjęty. Mamy jeszcze jednego. Kurde, idzie na heada. Już idziesz to. Jak już mamy umierać, to umieramy razem. Nie ma, że boli. Będzie trzech, czyli wynik ładny. A resztę niech sobie już chłopaki same radzą. Cóż począć. Jeszcze może dolecimy, rozwalimy tutaj. Oj, chyba już nie da rady. Nie skręca pan, nie skręca. Wiemy sobie ładnie. O, <laughs> no niestety, bania u cygana. Kabum. Oj, długo nie polatałem. Ale jak widzicie, samolot bardzo, bardzo zwrotny, a będzie jeszcze lepiej. Trochę mu brakuje speeda, ale pewnie też dostanie po upgrade'ach. Dlatego popatrzmy sobie, jeszcze chwilę pogadam, a wy sobie pooglądajcie jeta w akcji. Tak więc myślę, że maszynka będzie bardzo groźna i faktycznie może być uważana troszkę za O P, bo świetnie się kręci, ma um, bardzo silne, um, jeśli chodzi o, o wygar uzbrojenie. Podejrzewam, że jak się upgrade'uje te działka, weźmie jeszcze odpowiednią taśmę, to i bombowce będą rozrywane i nie będzie z nimi większego problemu. Dlatego jeśli idziecie w Amerykanów, to, to śmiało w Bearcaty i naprawdę będzie bardzo konkretnie. Ach, zobaczmy jeszcze chwilę, jak czy trafi go. O tak, końcóweczką. No ale efekt jest. Efekt jest fajny, bo podpalił. Dobra. Dzięki, moi drodzy, za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.